O tak, tego mi było trzeba. Wow. Słuchajcie, nawet nie wiecie, jak bardzo mi potrzeba tej energii. No, pokażcie mi jeszcze raz, jak się cieszycie. Kochani, potrzebujemy dzisiaj jeszcze dużo energii i dużo jej będziemy wskrzeszać, ale wcale nie siadajcie. Zaraz wam powiem dlaczego. Zapewne niektórzy z was słyszeli, może niektórzy nie słyszeli, ale dzisiaj wydałam oświadczenie dotyczące mojego stanu zdrowia, jak również wyraziłam taką prośbę do mediów, żeby pozwoliły mi spokojnie żyć, funkcjonować, żeby nie ingerowały w moją prywatność, bo przecież wiecie, że jeśli coś chcę wam powiedzieć o sobie, od siebie, to to zrobię, prawda?
Tak.
Zawsze to robię. Jestem codziennie z wami na Facebooku, jestem w przestrzeni, w telewizji, jestem w radio, rozmawiam z wami, widzimy się dzisiaj. Jeśli chcę wam coś powiedzieć o sobie, to na pewno to zrobię na moich warunkach i na moich zasadach, tak? Więc dziękuję za wyrozumiałość, ale muszę też powiedzieć, że właśnie teraz, właśnie w tej chwili, w związku z moim stanem zdrowia, który jednak nie jest na tyle zły, jak i też nie jestem aż na tyle słaba. Znaczy jak na mnie jestem, ale nie na tyle, żeby nie przyjść i nie zobaczyć się dzisiaj z wami. Po prostu musiałam tu być. I chciałam poczuć trochę tej dobrej energii właśnie zanim zacznę. Dlatego mam takie pytanie. Kto chciałby, kto mógłby mnie przytulić i dać mi trochę dobrej energii?
Nie wiem, czy to nie było pytanie samobójcze.